Hej, z tej strony Slain i witam w kolejnym odcinku z gry na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie ponownie w Pokémon Brick Bronze, a bardziej to Project Bronze. Tak, nie było wczoraj i przedwczoraj odcinka, ponieważ no nie miałem za bardzo w co nagrać, więc nie nagrałem. A wczoraj też w sumie nie miałem troszeczkę czasu, bo już wróciłem późno i no nie chciało mi się, przyznam się, że nie chciało mi się. Dzisiaj jest odcinek, już powrócili z Project Bronze, wreszcie naprawili i dowiedziałem się, dlaczego zamknęli. Oczywiście bardzo, ale to bardzo mu za to dziękuję, to jest Dominuk, bardzo ci dziękuję, gdyby nie ty, to A. Bym się nie dowiedział o kodów, które ci dają nawet OP rzeczy. B. Bym nie wiedział, dlaczego zamknęli serwer, a teraz już wiem. I C. Dominuk mi powiedział, że warto złapać Ninkadę i zewoluować go na Shedinja, ponieważ może i Shedinja ma 1 HP, ale działają na niego tylko super efektywne te, więc ataki. Jeżeli ktoś nie ma, no to ma problem lekki, a nawet nie lekki, to ogromny. Dlatego bardzo ci dziękuję. Mega serduszko dla ciebie. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. My gdzieś tutaj skończyliśmy, oczywiście przy Panchamie, ale ja już go pokonałem, żeby nie przedłużać. My pójdziemy sobie dalej. Złapałem też sobie Abrę, która nic nie zwiększa, nic nie zmniejsza. A Nincada po prostu... No nie wiem, no. Nie chciało mi się już szukać, więc złapałem takiego. Ale biegniemy dalej. Tutaj zaraz przyjdziemy. Ja chcę najpierw do niego, tylko chcę coś sprawdzić. Nadal tak się da. Proszę państwa, że jeżeli jesteś za daleko, to po prostu cię jakby nie widzi, nie? Jak na przykład w Minecrafcie macie te chunki, nie? I <laughs> ograniczone pole widzenia, tylko nie wiem, jak można nie zauważyć kogoś, który jest 5 metrów od ciebie, czy 4 nawet. Taktyka jest taka sama wtedy jak z Beedrillem lub Kakuną. Daję pierwszą Ninkadę. Zmieniam Ninkadę na Charmeleona i dostaję i Charmeleon, i Nincada expa. O Jezu, o Jezu. Dobra, nieważne. Coś jeszcze miałem wam powiedzieć. Oczywiście, jeżeli wam się film spodoba, to już w sumie <laughs> mówiłem, ale jeżeli wam się naprawdę podoba ta seria lub coś, bo mi na przykład ja strasznie tęskniłem za Pokémon Brick Bronze lub jakąś podróbką przynajmniej. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji, a i to był super efektywny, bo zapomniałem, że to robak. Cholera. Dobra, nie szkodzi. Dobra, level 12. O, już sobie przypomniałem, co chyba chciałem powiedzieć. Że gdy Nincada już będzie mieć 19 poziom, nie mogę zrobić tak jak teraz, że na przykład Zmieniam na Charmeleona i wtedy, wiecie, ewoluuję w Shedinja, tylko muszę jako Nincada pokonać przeciwnika. Dwa, trzy, dobra, trzy razy. Muszę mieć jako Nincadę, żeby pokonał przeciwnika i muszę mieć Pokebola w plecaku, żeby ewoluował w Shedinja. Znaczy w sumie to nie w Shedinja. O Jezu, o Jezu. W sumie nie w Shedinja, ale bardziej w Ninjaska, ale mi doda też Shedinja. O, tak. I pokażę wam taki strasznie fajny sposób, który odkryłem offline'owo. Offline, tak, offline. <laughs> Żeby nie chodzić 3 godziny w lewo i w prawo. Patrzcie, menu, opcje. Ten kto wie, to wie. Get Unstuck. I od razu nie daje tutaj. A ponieważ Unstuck trwa tylko 8-7 sekund, to jak się wyjdzie, to trwa to kilka sekund, nawet wychodzenie. Tak, kilka sekund, no kręć. O! I proszę, znowu opcje. Unstuck już jest gotowy. I już jestem przy tym. Tylko najgorsze jest to wracanie, że musisz wracać, ale to tam już mniejszy problem. Tak. Akurat musiał mi zatruć tego Charmeleona. Dobra, ja chcę strasznie Charizarda. I pyk, i biegniemy. Ja już mam na szczęście to bieganie, więc lepiej mi to powinno pójść. A i oczywiście, jeżeli zapytacie, na którym kata się nauczyłem, to na Beedrilla, bo on i tak nie ma żadnych ataków. Abrę też muszę czegoś nauczyć oprócz teleporta, bo ja go na pewno będę chciał na Alakazama. I oczywiście ten Dominuk, bo ponieważ nawet się spytał tam. O, dobra. Nawet się spytał, czy mam Discorda jeszcze jakąś grupę, to jeszcze nie mam, ale zrobię, więc jeżeli już zrobię, to wam dam w opisie. I dodałem go na Discordzie, żeby mi powiedział, co on chce, wiecie, jakieś protipy lub w ogóle. A, to nie mogę zamknąć. No. I mi dał ciekawą ofertę, że gdy już będę miał do ewoluowania Alakazama, to żeby on mi dał Gravelera, żeby on ewoluował Golema, a ja mu dam Abrę, który ewoluuje Alakazama. Strasznie ciekawa oferta i raczej z jej wykorzystam, nie? Żebym drugiego konta nie musiał 3 godziny robić. O! I Nincada się nauczył ciekawej. Znaczy to nie jest atak, ale bardziej, jak to się nazywa? No to nie jest atak, tylko bardziej jak na przykład Howl, co zwiększa atak i no, zwiększa ci atak. I bardzo fajne, ponieważ stand atak naprawdę mega ci zmniejsza accuracy na przeciwniku. Znaczy nie sobie, tylko na przeciwniku oczywiście. Więc ja się to na pewno nauczyłem.
Bo żeby powkurzać ludzi. <laughs> Dobra. Gordon. Dobra. On ma Cubona. Cubone to typ ziemny. No tak, to chyba tylko typ ziemny. Więc tylko by były dobre wodne i trawiaste. Jak dobrze pamiętam. No, jak na przykład Leer też to zwiększa defense. On powinien paść na hita. Cubone to nie jest ten jeszcze. To jeszcze nie jest właśnie ta ewolucja Marowak, gdzie ma mega dużo HP. Więc pyk. No, level 13. Fury Swipes. Fury Swipes to chyba był typ normalny, jak dobrze pamiętam. Tak. 2 aż do 5 razy. Ale ma... Nie no, dobra. Zmienia. Może akurat czasami na to będzie stał los, nie? <laughs> Marill. Uuu. Nincada. A może Nincadą go teraz pokonam. Bo on ma ten Absorb. To jest typ baśniowo wróżkowy. Jezu. Baśniowo... Super. Baśniowo-wodny. Jezu. Dobra, wiecie co, jednak zmieniam. Na pewno mi nie zada dużo na Charmeleona, ponieważ... No nie wiem, ma mniejszy level. No, znaczy super, no mówiłem, tylko 6 HP. Z Dragon Breatha, bo nie ma sensu w sumie. A Jezu, zapomniałem! Jezu, zapomniałem! Przecież to jest typ... Ja pierdzielę. Czyli z Firefanga muszę. Teraz mi zada dużo, no. A... Dobra, zginął. Na szczęście. Jezu, ten jego rollout to... Cubone, again. Dobra, ciebie. Znowu na ciebie. Kada. Na pewno Shedinja będę chciał, za to co mi powiedział mój kochany widz, Dominuk. Leer. Ale to, dobra, to nieważne. Pokonany. Tylko znowu muszę iść uleczyć Pokemony. Powiem szczerze, że mi się w sumie nie chce iść.
Dobra, biegnę tutaj. I czy tutaj coś jest? Mogę tutaj tego Gasta spotkać? Bo takiego Gengarito to też bym chętnie przygarnął. Trenerka. Pamiętam, że za tym coś było. Za tamtym właśnie. Tylko teraz co? Gothita. Nincada. Gothita czym była? Nie pamiętam. Fake Tears. Specjalny def. Dobra, na pewno działa na bug. Efektywnie. A niech mi to... A nie, w sumie. Dobra. Ja oczywiście sobie odnawiam. Tickle. A atak. A i defense od gnoju. Ale że aż tak? <laughs> W sumie spróbuję. Tickle. Accuracy. Aha, czyli to tak u niej działa. Że jak coś jej zmniejszam, to jej się zwiększa specjalny def. Nie, special attack, sorry. Dobra, raczej to powinien być ostatni. Nie, czy ona naprawdę nie ma żadnego ataku? Ona chyba nie ma żadnego ataku, dosłownie teraz. Ja pierdzielę. Ale słaby. Again, dobra. W sumie to nie. I teraz zmienię, bo mi się już nie chce 3 godziny walczyć. Szkoda, że Charmeleon nie ma tego Leech Life'a lub coś. A ten już ma oczywiście. Dobra, i tak, na hita spadasz. Ile? 174, no jakoś mega dużo to nie jest. Cubone. Dobra, Nincada. I teraz na Charmeleona, tylko żeby mi go nie zabił. Jeżeli mi go teraz zabije, to w sumie został pokonany Cubone. Headbutt, dobra, nie zabiję. Ale Charmeleon już jest dosłownie na wykończeniu. Dobra, pokonany. 205, Nincada na pewno nowy poziom, dokładnie. I lecimy dalej.
Cubone. Cubona nie chcę, Marowak taki. Ech, no nie. Już Alolański szczerze by był lepszy, bo typ ognisto-ziemny. Ale wtedy bym miał razy 4 na typy wodne, więc. Dobra. To ja w sumie zrobię cięcie, bo nie ma sensu. Dokładnie, spell tag. A, spell tag, to zwiększa po prostu 20% typy duchowe, że ataki. Dobra, to ja w sumie zrobię cięcie i idę uleczyć mojego Charmeleona. Widzimy się po prostu w następnej walce. Tak właściwie to jeszcze <laughs> dopiero tutaj jestem, tak wiem, ale spotkałem Ghasta, złapałem go. I go złapałem oczywiście. A niestety zmniejsza speeda, zwiększa defense. Mógł przynajmniej special atak zwiększać, ale nie szkodzi. Tak patrzę na IVS-y. I 26 IVS-ek na specjalnym ataku. I 14 na speeda. Chociaż zmniejsza speeda, ale to nie szkodzi. Zostawię go sobie. Przynajmniej będzie jedna dziewczyna w moim składzie. No i w sumie to wam chciałem powiedzieć. Więc <laughs> widzimy się znowu za chwilę. Dobra, ja już wróciłem. Już uleczyłem swoje poczki. Charmeleon oczywiście, Nincada, Gastly. No, Gastly w sumie też. Nincada nie potrzebował, tylko bardziej na ataki. Gdzie odwrót? Czy mam tego Absorba, ale wątpię, że dobra, mogę spróbować. O, jestem szybszy. O, nawet coś robi. Rock Throw. Dobra, odzyskam HP. No, dokładnie. Oby kryt tylko nie weszedł. Bo będzie słabiutko. O, kryt. Znaczy, <laughs> ja pierdzielę. Aganjio. Absorb. No przynajmniej połowę HP już mogę zabrać, no. Rollout. Ten pierwszy nie będzie też za mocny. Ale drugi, trzeci już będzie naprawdę nawet, nawet. Proszę, uniknij. Ajaj, dobra, nie uniknął.
Hippopotas to był typ ground, czyli też może będzie efektywny na mojego Absorba. O Jezu. Dobra, no. Przepraszam za zacięcie, ale tutaj nie jest zbyt dobrze, więc zmienię lepiej na Charmeleona. I damy już tego Dragon Rage'a, niech już będzie. Dobra, znowu cięcie było, przepraszam. I Dragon Rage. I oczywiście na hita, bo Dragon Rage jest zbyt OP! Kurde. A czy nie jest zbyt OP, jest strasznie dobry jest, tak. Nie powinni tego zmienić. <laughs> Dobra. Pokonany. Oczywiście, że Pokémon nie złapał. Phanpy. Nie, nie chcę. Nie chcę Phanpy. I don't want Phanpy. <laughs> Phanpy. Phanpy, by the way. <laughs> Jest, czemu powiedziałem by the way? Dobra. Wait up. Fuck. Sorry. Dobra. Eevee. No, oczywiście, że Charmeleon. Growl. Dobra. Dragon Rage. To chyba oczywiste. Kurde, przeżył. Swift. Crit. Really? Dobra, Ember. A, dobra. Atak mi zmniejszył. Dobra, ja i tak strzelę specjalnego. Czyli już wiem, że nie warto strzelać z Firefanga. Znaczy, wiesz, użyć Firefanga. Blitzle. Blitzle. Nie, no zostawię już. 15, dobra, Dragon Rage. Dobra, jest. Pokonany. Nidoran. No też raczej na hitka spadnie. No. O, screenshot.
Dobra. Myślę, że tutaj możemy w sumie zakończyć. Nie. O Jezu. Wróć, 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 wróć. W tym właśnie momencie. I dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się film spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, który się wyświetli tutaj, i subskrypcji, który też się tutaj wyświetli. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mi się podoba w sumie strasznie Pokémon Brick Bronze. Znaczy, nawet że to podróbka, to fajnie mi się w to gra, bo wspomnienia są. Mam nadzieję, że zostawicie nawet sporo łapek w górę, żebym mógł kontynuować tą serię. Ja już nie przedłużam. Kończę. No i cześć!